Cześć, jestem Zuzia. Chodzę do klasy czwartej i jestem przeciętną nastolatką. Chciałabym wam opowiedzieć historię, która odmieniła mnie i moich kolegów na zawsze. Czwarta D! Co za klasa! Urodziliście się w dzipy. Gdzie są wasze maniery? Czy potraficie zrobić coś pozytywnego, a nie tylko dokupać, naśmiewać się, wyzywać? Ja już nie wytrzymam z tą młodzieżą. Co z was wyrośnie? Tak, to o nas. O mojej wspaniałej, słynnej w całej szkole klasie czwartej D. Codziennie słyszeliśmy takie pytania od nauczycieli i wychowawczyni. Ale oczywiście nic sobie z nich nie robiliśmy. Do czasu, kiedy w połowie roku dołączył do nas Filip. To zabawa dopiero zaczęła się na dobre.
Siemanko. Hej. Hej. Siema. Siema. Hej. Wiesz co, dobre, ale następnym razem przynieś paprykowe. Siema. Siema. Jest już nasz ulubieniec Filip?
Cześć wszystkim.
O wilku mowa! Jest nasz Filip, co ciągle kwili!
Pewnie zaraz się popłacze i poleci na skargę do mamusi.
Hej Filip, a jak tam twoja dziewczyna? <laughs> Sorki, zapomniałam, że taka oferma jak ty zawsze będzie sama.
Cicho! Idzie babka od przyrody!
Dzień dobry. Sprawdźmy obecność. <clears throat> Jessica Jakubowska.
Obecna i nieprzygotowana.
Emil Kowalski.
Jestem i też zgłaszam nieprzygotowanie.
Filip Nowak. Cisza! Czy jest Filip? Co mu znowu zrobiliście?
When I heard.
Co tam, głąbie?
Oddawaj!
Zobaczymy, co masz tam ciekawego.
Oddaj mi to! To moje!
Jak umiesz, to sobie go odbierz.
Cześć synku, jak było dzisiaj w szkole?
Ok, jak zawsze.
Próbowałam się dzisiaj do ciebie dodzwonić, ale nie odbierałeś komórki.
Miałem wyciszony telefon.
Przyjdź zaraz do kuchni na obiad. Ugotowałam twoje ulubione danie.
Nie będę jadł, nie jestem głodny.
Jak to? Wczoraj też nie zjadłeś obiadu ani kolacji. Synku, czy dzieje się coś, o czym nie wiem?
Nie, wszystko okej.
Powiedz, czego się naprawdę boisz. Nie oszukuj, bo wiem, że tak. Nie oszukuj, bo każdy ma coś, co powoduje pani strach. Powiedz, czego się naprawdę boisz. Nie rozumiem, jestem taki sam. Dobrze wiemy, jak wygląda świat. Boję się, że kiedyś skończę sam. Powiedz, czego się naprawdę boisz. Nie oszukuj, bo wiem, że tak. Nie oszukuj, bo każdy ma coś, co powoduje pani strach. Powiedz, czego się naprawdę boisz. Nie rozumiem, jestem taki sam. Dobrze wiemy, jak wygląda świat. Boję się, że kiedyś skończę sam. Ej, ej, nie ma mnie, gdy się kończy noc, staje nowy dzień. Boję się, że tam na końcu ktoś zna mój każdy grzech. Boję się, że przedawkuję złość i rozwalę łeb. Boję się, że zejdę, zanim dzieci będą znały mnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałabym wam rozdać kartkówki.
Bo... Co tu się napisałam na piątkę? Matka mnie zabije! O, to już siódma jedynka w tym tygodniu. Zaraz pobiję swój rekord.
Dzisiaj nie będzie lekcji.
Jej!
Chciałabym z wami o czymś porozmawiać, a raczej coś przeczytać. Napisała do mnie mama Filipa. Posłuchajcie. Szanowna pani, od przyszłego tygodnia Filip nie będzie już uczniem tej szkoły.
Jej! Nareszcie!
Postanowiliśmy przenieść się do innego miasta. Przeczytałam pamiętnik mojego syna. Zrozumiałam, dlaczego ciągle chodził przygnębiony i zaczął ubierać się na czarno. Zrozumiałam, dlaczego ostatnio nie chciał jeść, nawet swoich ulubionych potraw. Zrozumiałam, dlaczego nie mógł spać, dlaczego dręczyły go nocne koszmary. Zrozumiałam, dlaczego dostała w szkole same jedynki, chociaż uczył się po nocach i wszystko umiał. Zrozumiałam wreszcie, co stało się z jego telefonem. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że o mały włos nie straciłam syna. W porę znalazłam jego pamiętnik. Nie rozumiem, jak młodzież może być taka okrutna. Filip o niczym nie wie. Ukryłam wszystko przed nim. Okłamałam go dla jego dobra. Wstydziłby się, bo uważa, że to wszystko jego wina. Jutro przyjdzie na chwilę do szkoły, żeby zabrać swoje rzeczy z szafki. Dziękuję za współpracę. Z poważaniem, mama Filipa.
Następnego dnia. Cześć Filip, chciałam cię za wszystko przeprosić.
To jakiś twój kolejny żart?
Stary, naprawdę cię przepraszam. Nie powinnam się tak zachowywać.
Od dzisiaj jesteś naszym kumplem. Nie będziemy ci już więcej dokuczać. Nikomu już nie będziemy dokuczać. Przepraszamy.
I to już koniec tej historii.
Filip nie wyjechał do innego miasta. Został w naszej klasie.
Może trudno w to uwierzyć, ale zmieniliśmy się na lepsze.
Ja i Filip zostaliśmy najlepszymi przyjaciółmi. Tak, i to prawda. Mój syn znowu zaczął się uśmiechać, nabrał chęci do życia, wrócił mu apetyt i poprawił wszystkie złe oceny.
Najważniejsze, że zrozumieliście, że trzeba się szanować, że nie można nikogo wykluczać i że każdemu należy dać szansę. Pamiętajcie, żeby codziennie wcielać w życie hasło.
Bądź kumplem, nie dokuczaj!
Patrzcie go, oto idzie świetlicą, niewidzialny sunie szkolną bocznicą, zamazany punkcik wielkiej powodzi głów.
Nie chcę pytać nikogo o drogę, serce bije mu jak dzwonek na trwogę. Niewidzialny władca własnych pragnień i snów. O, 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 snów. Wielki mały człowiek, zalękniony tak i samotny tak. Wielki mały człowiek, kumpel obcy ci, niechciany wśród nas, opiece miej. Bądź mu kumplem, krzyknij hej, ty go obroń w chwili złej. Wielki mały człowiek, zalękniony tak i samotny tak. Wielki mały człowiek, kumpel obcy ci, niechciany wśród nas, w opiece miej. Bądź mu kumplem, krzyknij hej, ty go obroń w chwili złej.